Demokratycznym i z mandatem społeczeństwa.
Posłowie Solidarnej Polski Piotr Uruski i Janusz Kowalski zawitali do Krosna, aby przedstawić swój
Mamy wręcz obowiązek.
Cieszyliśmy się z tego, czy może nie mieliśmy aż tak dużej świadomości.
sprzeciw wobec unijnej strategii na rzecz bioróżnorodności, której realizacja ma nastąpić do 2030 roku.
Nikomu nie trzeba mówić, gospodarka drzewna to jeden z filarów. Co to oznacza? Oznacza to, że chcemy chronić przyrodę, ale chcemy chronić ją mądrze. Unijna strategia zakłada zwiększenie terenów chronionych, a tym samym powoduje, że na Podkarpaciu 86% miejsc pracy, miejsc lesistych będzie wyłączonych z użytku z gospodarki leśnej. W całej produkcji drzewnej, meblarskiej i innej.
Według danych przedstawionych przez posłów na Sejm, Polska jest drugim co do wielkości krajem pod względem produkcji mebli w Europie.
Co oznacza to dla Podkarpacia?
W ich opinii dla naszego regionu może to oznaczać bankructwo wielu firm, a co za tym idzie zwiększenie bezrobocia.
Nikomu nie trzeba mówić. Gospodarka drzewna to jeden z filarów gospodarki Podkarpacia. Każde są chronione, ale też dajmy żyć ludziom, dajmy ludziom normalnie funkcjonować.
Posłowie planują tym samym interwencję poselską w Brukseli.
Nasza interwencja poselska w Brukseli, w Komisji Europejskiej jest właśnie takim dowodem aktywnego dialogu z Komisją Europejską po to, żeby przedstawiać merytoryczne argumenty. Jesteśmy wyposażeni w ekspertyzy naukowe, jesteśmy wyposażeni w wiedzę, jeżeli chodzi szczególnie o Podkarpacie, w konkretne liczby, które pozwolą nam przeprowadzić merytoryczne rozmowy. Najważniejszy jest merytoryczny, spokojny dialog i tę interwencję poselską w Brukseli zapowiadamy. O szczegółach i harmonogramie spotkań będziemy Państwa informować. Oczywiście wszystkich innych parlamentarzystów ze wszystkich innych województw dokładnie zachęcamy do takiej samej aktywności.
Sytuacja związana z wprowadzeniem unijnej strategii robi się poważna, gdy przedstawia się dokładne liczby oraz straty, które by za sobą niosła.
Większa część Podkarpacia będzie wyłączona z gospodarki drzewnej, gospodarki leśnej.
Mówi się między innymi o całym segmencie i sektorze dotyczącym oczywiście sektora meblowego, o 200-250 tysiącach miejsc pracy w całej Polsce. Duża część z tego sektora jest również ulokowana, jeżeli chodzi o gospodarkę drzewną, tutaj na Podkarpaciu. Pamiętajmy o wielu jeszcze firmach współpracujących, kooperujących. Innymi słowy, jest rzeczą oczywistą, że ten segment, ten sektor, sektor meblarski, sektor związany z gospodarką drzewną jest jednym z najważniejszych eksportowych sektorów Polski i uderzenie w ten sektor będzie po prostu bolesne dla setek tysięcy miejsc pracy.
Unijna strategia na rzecz bioróżnorodności 2030 ma na celu przywracanie przyrody do naszego życia. Rezolucja Parlamentu Europejskiego została zawarta 9 czerwca 2021 roku.